Cześć, witajcie. Jeśli chodzi o uprawę tegoroczną, to chyba największa porażka w tym roku. To są melony. Jedyne, które urosły, znaczy miniaturki wielkości pomarańczy, może nawet mandarynki, tak jak to dłużej. Te są trochę większe, mają może pół kilo, a może nawet nie mają trzydzieści czterdzieści deko. Także miały, miały dobre warunki, zwłaszcza tutaj na poletku arbuzowym od frontu. Fantastyczne warunki, ziemia, ochrona przed wiatrem, no wszystko. I tam nie było w zasadzie ani jednego owoca, ani jednego, chyba z pięciu czy siedmiu krzaków. Te to są z jednego miejsca, z donic na przykład w szklarni. Także na, tam, gdzie miały najlepsze warunki, wyszło totalnie zero. No, ale to już tak mam <laughs> ostatnio. W zeszłym roku było podobnie. Jedyny rok to był dwa tysiące dziewiętnasty, gdzie miałem fantastyczne meloniki. To był Emir. Chyba z dwóch czy trzech krzaków miałem chyba z dziesięć albo dwanaście owoców dużych, takich kilogram, półtora nawet może, ponad kilo. Bardzo słodkie. Zobaczymy, co kryją w środku te. Czy nadają się do jedzenia, czy są słodkie. Zobaczymy. Na pewno nie jest to totalna porażka, bo jednak są jakieś owocki. Owocki są, ale <laughs> wielkościowo nie obrodziły. Maluchy rozkroiłem. Tak się prezentują. Piękny, zielony, dojrzały. Wszystko wygląda, że jest dojrzały, bo jest taka odmiana. Zielony w środku. Pestek jak zwykle u melona dziesiątki. Sprawdzimy za chwilę słodkość. Odkładamy. Tu mamy jeszcze inne maluszki. Kolejny. I kolejny. Miniaturki powinny być dojrzałe, tylko w wersji <laughs> mini. I kolejny. Wygląda jak mały arbuz. Bardziej do arbuza. Także widzicie, te największe to są te trzy. Taki bardziej czerwony, podczerwony. Podchodzi, o tu nam zaczyna już mi gnić. Przejrzały jest.
Spróbuję chyba tego, czy jest słodki. Z każdego pobrałem kawałeczek miąższu, żeby spróbować słodkość. No i przyznaję, że jest totalna porażka. Żaden z tych melonów nie jest nawet trochę słodki. Minimalna słodycz wyczuwalna jest z, z tego przejrzałego. Z tego, który już trochę gnije. Minimalna taka wyczuwalna słodycz. Resztę to te pięk-, ten pięknie wygląda, ale jedynie można go zrobić na sałatkę, zrobić z tych trzech, bo to są, to jest jedna, jedna odmiana na sałatkę. Użyć jogurtu, może trochę cukru, miodu i będzie do zjedzenia. Natomiast te to niestety do wyrzucenia. No można jedynie pestki pozyskać na przyszły sezon, ale jakoś nie będę szalał w przyszłym roku z wysiewem melonów. Może kilka odmian, trzy, cztery. Jakoś mi się nie udają ostatnio. Ale na pewno się nie poddam, więc coś tam wysieję. Arbuzy to numer jeden, bezapelacyjnie. Także sezon zakończony fiaskiem. Nie z mojego powodu. Warunki też w miarę dobre były. Po prostu powiedziałem nie. Meloniki i cóż zrobić? Nie ma na to rady. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.